Jesteś areczkiem. Zatrudniają cię na B2B, czyli zakładasz działalność, ale wciąż robisz za popychadło. Lepsza kasa, ale też większa odpowiedzialność. Tyrasz na dźwigach. To całkiem drogie zabawki są, a ryzykownych momentów też nie brakuje. Wchodzisz na nowy kontrakt. Rozpierdasz dźwig. Musisz sam za wszystko zapłacić. Prawdziwa historia. To B2B to odwaga czy głupota jest? Razem to zaraz ocenimy. Liebherr 50K. Po wielu negocjacjach podpisałem nowy kontrakt na obsługę maszyny Liebherr 50K. Na miejscu okazało się, że ten dolnoobrotowy rzęch był najgorszym złomem, na jakim kiedykolwiek pracowałem. Liebherr 50K był dźwigiem równie wiekowym, co dziadek premiera Polski. 50K to stary niemiecki wół roboczy o zerowej mocy. Żuraw dolnoobrotowy oznacza tyle, że wieniec maszyny mieści się na samym dole, a nie na szczycie wieży. Z tej racji cała konstrukcja wieży kręci się wraz z wysięgnikiem. W dodatku wieża nie znajdowała się w centrum osi obrotu. Wskutek tego maszyna ta była stabilna jak emocje kobiety w ciąży. Kabina tej sterty złomu, powiedziałem kabina, w życiu czegoś takiego powiedziałem toj tojka, bo to gówno miało karcer jak w tym kibelku na Woodstocku czy innym obozie. Po prostu na pewnej wysokości przytwierdzono do wieży arkusze z blachy i nazwano to kabiną. Jej wymiary wynosiły jakieś 80 na 80 centymetrów. I to z zewnątrz, a w środku była jeszcze kratownica wieży nośnej. Okna zrobiono z matowej i pożółkłej od starości pleksji, zamontowanej na gumce do włosów albo takich cyckach używanych do montażu namiotów pawilonów. Kabina była nieszczelna. Nadszedł listopad, zatem panowała wilgoć i ziąb. Fotel! Jaki tam fotel? Do tylnej ściany karceru przytwierdzono pół taboretu. Wystawał na kilkadziesiąt centymetrów i chyba tylko gumiś mógłby usiąść na nim powierzchnią całej dupy. W dodatku miał unoszony poddupnik. Po co? A po to, żeby w ogóle można było tam wleźć. Ten dolniak miał właz w podłodze, a raczej to podłoga była włazem. Trzeba było tam wleźć, omijając taboret, a potem zamknąć ten właz. Ci, co nie mieli przyjemności na tym gównie pracować, ani nie czytali tej patohistorii, nigdy nie uwierzą, jak kreatywnym umysłem trzeba się wykazać, żeby zwyczajnie zamknąć właz. Co ja się tam naodpierdałem, to ludzkie pojęcie przechodzi. Samo wejście do karceru nie powoduje jeszcze, że można rozpocząć pracę. Trzeba było opuścić ten poddupnik, co też nie było łatwe. A że był przy okazji pochylony, twardy, śliski i mały, miałem już jakieś doświadczenie.
Każdym żurawiem trzeba też jakoś sterować. Potrzeba tych sławetnych wajch. Tamte miały postać wystających surowych desek, malutkich, luźnych drążków. Po prostu przytwierdzono do ścianek zwykłe deski, z których wyłaziły wióry. Jakby sterowniki żurawia wieżowego zrobiono dosłownie z jakiegoś odpadu. Co, mało? To teraz palec do budki, kto zastanawia się, czym jest to coś na przednim plastiku. Samemu dostrzegłem obecność tej narośli dopiero kiedy usadziłem dupsko na tym kawałku taboretu. Tuż przed ryjem, na czymś, co powinno być przednią szybą, potrzebną w równym stopniu jak przednia szyba w samochodzie, znajdowało się łączenie ramion kratownicy wieży, zespawanych ze sobą stalową płytą wielkości ludzkiej głowy. Tak, obszar roboczy zasłaniał kawał stali. Wyobrażacie sobie ten absurd? Jedziesz autem i na przedniej szybie, nad kierownicą, tuż przed ryjem masz przyklejoną deskę do krojenia chleba. Przyklejoną na krzyż szeroką, szarą taśmą, wzdłuż i w poprzek całej przedniej szyby. Taki był to poziom absurdu. Siedzieć tam i pracować było po prostu niepodobieństwem. Cały czas trzeba było wychylać za tego gówna łeb i to na wszystkie strony. Sterowniki były luźne i nie wracały do pozycji neutralnej same. Kończąc pracę, nie miałem pewności, czy pozostawione były w pozycji zerowej, czy na jakimś biegu. A jako że był to żuraw dolnoobrotowy, wszystkie silniki znajdowały się na dole. Na normalnych maszynach pracują obok kabiny, na dolniaku, 30 metrów niżej, przez co ich nie słychać. Żuraw był bardzo słaby i miotało nim przy najsłabszych nawet podmuchach wiatru. Niewiele potrzebował, żeby żywioł ten kompletnie uniemożliwił mu obrót. Podniesienie najlżejszego nawet ładunku wyginało tego trupa, jakby miał zaraz wylądować na glebie. Można tam było odczuć skutki choroby morskiej. Zasiadłem w karcerze z wyrokiem na kolejne 10 godzin. Tyle czasu nie spędzam nawet we własnej sypialni. Po kiego chuja malować w mieszkaniu ściany? Przecież większość życia i tak spędzałem w tojce na dźwigu. Kto nie urzędował w kabinie Liebherra 50K, nigdy nie zrozumie, czym jest podnoszenie upadłej na podłogę paczki chusteczek. Zwłaszcza jak się zapomni łyknąć tabletek na alergię i trzeba się po nie schylać. Z cieknącym nosem i piekącymi oczami. Wrażenia nie do opisania. Minął pierwszy kwadrans i miałem dość. Zadzwoniłem do wodza z prośbą o przeniesienie. Niestety niczego innego teraz nie mam.
Trudno, to rezygnuję. Niby kontrakt i są 2 tygodnie wypowiedzenia, ale umówmy się. A jak firma zechce cię na już wywalić, to i tak wywali. Jak kierasek strzeli focha, a oto u nich łatwiej niż o fotoradar na nowej drodze krajowej, to też w dupie te 2 tygodnie będą mieli. A co, jeśli Areczek zechce się z kontraktu uwolnić? Musi czekać te 2 tygodnie? A gdzie tam? Wystarczy przypomnieć kierasowi przepisy i sam cię wyręczy. Te ofermy są bardziej przewidywalne niż zaćmienie księżyca. Wodzu nawet nie zająknął się nad tym gównowartym zapisem, a na to czekałem. Zamiast tego wybił mnie z rytmu, przekonując, żebym jakoś wytrzymał i już za miesiąc będę miał robotę na tym odrestaurowanym Liebherr 71EC. I ten czas szybko zleci. No i potem będą mi lepiej płacić. Nie wiem, jak wodzu przekonał mnie do zaciśnięcia zębów. Po rozmowie tylko to mi pozostało. Zagryźć je i przetrwać najdłuższy miesiąc w moim życiu. Tylko miesiąc. Inżynierowie. Nowy budynek miał stropy budowane z filigranów. Filigran to prefabrykowany, w połowie gotowy kawałek stropu. Te duże, zbrojone, betonowe blaty przyjeżdżają na ciężarówkach. Stropiarze budują podpory za pomocą doków i stempli, a na tych podporach układane są filigrany. Samodzielne budowanie stropu od zera, tworzenie zbrojeń i zalanie go betonem wychodzi taniej. Za to filigrany powstają w fabrykach, w tym samym czasie, kiedy na budowie rosną ściany. Przyjeżdżają w odpowiedniej chwili i układane są żurawiem na stropie niby kafelki na podłodze. Potem tylko dobudowuje się małe, proste zbrojenie, trochę betonu i budynek może rosnąć dalej. Ten sposób budowania stropów jest droższy, ale szybszy. Filigrany są duże, ciężkie i zajmują cenne miejsce. Na tamtej budowie był to podwójny problem. Filigrany powinny być zamawiane na bazie wiedzy o żurawiu, który będzie je układał. Te bardziej oddalone od dźwigu muszą być mniejsze, aby maszyna w ogóle mogła je dźwignąć. Wiecie, im dalej od wieży, tym mniejszy udźwig. Architekt powinien poznać ten udźwig, nanieść poprawki i niektóre filigrany podzielić na mniejsze kawałki. Któregoś dnia zorientowałem się, że filigrany po drugiej stronie budynku układał żuraw samojezdny. A to naprawdę droga zabawa. Jeden dzień pracy kołówki kosztował mniej więcej tyle, co 2 tygodnie pracy stacjonarnego żurawia wieżowego. I to przy pomyślnych wiatrach. A to tylko jedna z jego zalet. Majstry! Majstry, słyszycie mnie? Co tam, Johnny? Nie żebym narzekał, ale czemu układacie filigrany żurawiem samojezdnym? Jak to czemu? Bo twój ich nie dźwignie. Co? Tym twoim gównem już próbowaliśmy je układać, ale nie ma tyle siły.
Ciekawostka. Na tamtej budowie stały trzy żurawie. Jeden potężny potajn na szerokiej wieży i dwa malutkie dolnoobrotowe gówienka. I moje malutkie gówienko stało na samym środku placu budowy, a potężny potajn na uboczu za budynkiem. Widziałem, jak jego operator opierdalał się na wygodnym fotelu. Majstry, a tak z ciekawości, czemu mój dźwig tu na samym środku stoi? Nie rozumiem, z czym masz problem? Bo tam obok stoi potajn na szerokiej wieży. Wygląda na mocną maszynę. Czemu on stoi na uboczu, a to moje małe gówienko na środku? Miało być inaczej. Tamten czerwony miał stać tu, gdzie ty, a ty tam z tyłu. To czemu jest na odwrót? Bo kierownikowi się dźwigi pojebały. Co? Nie wiedziałeś? Tamten dźwig miał stać tu i nie trzeba by było tą kołówką filigranów układać. Żuraw samojezdny, poza tym, że koszmarnie drogi, ma też tą cechę, że pracuje dużo wolniej i ma mniejszy zasięg wysięgnika, przez co trzeba było go co chwilę przeparkowywać. Teraz telefon, ja pierdolę. Przez co trzeba było go przeparkowywać, czyli składać, przesuwać, rozkładać i od nowa z robotą. Fajnie, co? Chyba ktoś coś wspomniał, ale myślałem, że to żart. Żart! Kierownik ma na drugie żart. Kurwa, jak cię połapaliśmy, to mówiliśmy mu, żeby je przestawił. I co na to kieras? Że jakoś se poradzimy. I teraz kurwa trzeba bulić za tą kołówkę na każdym stropie. Robicie zrzutkę jak na piwo? Gdzie tam Johnny? Ty myślisz, że ile my zarabiamy? Ci z biura sami płacą, ale kurwa, widzisz, jak to powoli jeździ. I serio żaden się kurwa nie połapał, że im dźwigi budują nie tam, gdzie powinni? Ukróćmy ten dialog. Tak, żaden. Tyle wykształconych inżynierów po studiach w tych biurach siedzi i żaden, żaden się nie zorientował, że coś im tu kurwa nie grało. Ale w sumie wiecie, żurawie wieżowe to tam tanie gówno, co wcale tak istotne nie są. Kogo obchodzi, który jaki ma udźwig i gdzie stoi. W sumie to wszystko na budowie jest niepotrzebne i wszystko można olać. No chyba, że idzie o samopoczucie kierownika. Własne ego. Tylko o to te białe nieboraki dbają. Nie ma co! Pozostawienie najsłabszej maszyny w samym sercu pracy było prawdziwym popisem zmysłu biznesowego polskich inżynierów w białych kaskach. Najsilniejszy żuraw na ubocze, a na środku najtańsze byle gówno. Potem co najwyżej przyjdzie żuraw kołowy. Co tam, że drogi? Trzeba, skoro ta środkowa padaka rady nie daje. Bystrzaki. Nie dziwota wtedy, że trzeba oszczędzać na wszystkim innym. A najbardziej na areczkach.
Hanoi. Liebherr 50K był tak słaby, że sam rozładunek filigranów stanowił problem. Nie mogłem z nimi zbyt daleko dojechać. Z niczym cięższym nie mogłem zbyt daleko dojechać. Wszystkie rozładunki lądowały w pobliżu wieży dźwigu, przez co brakowało miejsca. Znaczy miejsce było, ale zbyt daleko, żeby pojechać tam z cięższym towarem. Jak rozładować samochód pełen filigranów, na które nie było miejsca? Ekipa układała je jeden na drugim. W ten sposób powstały dwa 5-metrowe stosy z filigranów. Filigrany układane są na stropie w ściśle określonej kolejności. Z tej racji samo ułożenie ich na naczepie samochodu powinno mieć znaczenie, bo też leżą tam jeden na drugim. Wydaje mi się, że kierownik budowy zamawiający filigrany powinien precyzyjnie określić ich ułożenie już na naczepie samochodu w taki sposób, żeby bez problemu można było prosto z naczepy układać je na przygotowanym już do tego stropie. Tak się to robi w najsprawniej zarządzanych budowach. Istnieją kierownicy, którzy to potrafią. Z jednym takim kiedyś nawet pracowałem. Poziom niżej są te budowy, gdzie samochód przyjeżdża, ale podpory na strop nie są jeszcze gotowe i trzeba zrobić rozładunek. Potem dopiero drugi raz zabrać filigrany z magazynu i po kolei układać je na stropie. Prawdziwie podwójna robota. Wciąż jednak można <laughs> zrobić to lepiej albo gorzej. Lepiej jest wtedy, kiedy kierownik wie o konieczności rozładunku w strefie magazynowej i zarządzi ułożenie filigranów na aucie w taki sposób, by te po rozładunku stały na magazynie w odpowiedniej kolejności. No i kiedy przygotowane jest miejsce pod rozładunek. Gorzej, kiedy kierownik tego nie przewidzi i filigrany leżą sobie byle jak jeden na drugim. Najbystrzejsi są za to ci, którzy nie potrafią przygotować ułożenia filigranów na aucie i nawet nie przygotują na ten rozładunek miejsca. A na miejscu wisienki znajdują się kierasy, którym popierdoliły się dźwigi i ich maszyna nie ma nawet tyle udźwigu, żeby te filigrany ułożyć. Kiedy wreszcie zaczęliśmy budować kolejny strop, okazało się, że akurat ten filigran, który był w pierwszej kolejności potrzebny, leżał sobie niemal na samym dole jednego ze stosów. To, ile wtedy padło tam łaciny budowlanej. Przewalanie jednego stosu filigranów na drugi i tak już wysoki stos powolnym, chujowym żurawiem z kiepskim udźwigiem zjadło masę czasu. Potem zaczęło się poszukiwanie drugiego elementu. Zgodnie z zasadami prawa Murphy'ego, drugi potrzebny filigran był oczywiście na samym dole drugiego, a w tamtej chwili jedynego stosu.
Drugi raz przewalanie ładunków z jednej gromady na drugą i towarzyszyły temu niekończące się komentarze wściekłych budowlańców i obwinianie wszystkich dookoła. Akurat wyjątkowo nie mnie. Nie pamiętam, ile czasu zjadło sortowanie tej wieży Hanoi, ale co pamiętam doskonale, to wyszukiwanie trzeciego filigranu i mój zachwyt nad nieskończoną mądrością prawa Murphy'ego, kiedy trzeci filigran leżał dokładnie tam, gdzie można się było tego spodziewać. Ekipa była tak wkurwiona, że suwerennie zarządziła dodatkową przerwę bez pytania o zgodę Białego Wielmoży, który tak sprytnie zaplanował logistykę placu budowy. Po przerwie postanowiono nie patrzeć na drogę, zbrojarnię czy warsztat szalunkowy i porozkładać te filigrany wszędzie, gdzie tylko znalazł się kawałek miejsca. Tą metodą skutecznie zablokowaliśmy wszelkie inne prace budowlane i transportowe. Za to udało się jeszcze tego samego dnia dokończyć układanie filigranów na stropie. A przynajmniej tych, które mój dźwig miał siłę dowieść. Drewno i papier. No dobra, Mirki, to w skrócie. To, że Johnny jest leniwym chuj jebany nierobem, to chyba wszyscy wiemy. Ten kutas chciałby se w gry pograć. No to żeby oszukać sam siebie, że jednak coś robi, powstanie drugi kanał. Taki z grami i udawaną ekscytacją. Jeszcze tego kanału nie ma, ale jak się pojawi, to będzie info na Facebooku. Nie wchodźcie tam, bo i tak nic tam nie ma. Nie znoszę tego kota. Tak, kanał powstanie i będzie jakiś anons, ale to pomyślimy. Z newsów to te drewniane pendrive'y. Nie sądziłem, że tak wam się spodobają. Wyprzedały się wszystkie w niecałe 2 godziny. To domówiłem kilka kolejnych. A teraz sprawa istotna. Dostaję ogrom zapytań o papierowe książki. Tych rękoczynów nie chce mi się robić. Jebny leń. Ale kilka ich jeszcze wpadnie. Kupiłem już okładki. Jednak to, co ważniejsze, to profesjonalne wydanie papierowe. Jak mówiłem, to wymaga ogromu czasu składającego się głównie z czekania. Pomyślałem zatem, jak to badziewie rozwiązać. Metoda pierwsza to ta, którą obecnie podążam. Wydam wszystko sam, zakładając własne wydawnictwo. Kiedy książka będzie gotowa, po prostu o tym powiem i tyle. Druga metoda to na żebraka. Są takie zbiórki i wiem, że youtuberzy tak robią. I chuj tam, niech robią. Pomyślałem, żeby na swoim Patronite zrobić swego rodzaju przedsprzedaż. Ustawić cel na wydanie książki i będzie można wpłacać kwoty i kiedy się uzbiera dość, to maszyna pójdzie w ruch i książki powstaną. Dolecą do tych, którzy się tu dorzucili, jakiś podpis bym tam na tych książkach strzelił czy coś. Jeszcze tej zbiórki nie ma, po prostu ciekaw jestem, co o tym myślicie. Ta metoda jest szybsza, ale droższa. Tyle z ogłoszeń parafialnych. Napiszcie proszę, co o tych pomysłach sądzicie i co. Jedziemy dalej.
Konsekwencje. Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak się ma dzieci, ale to nieprawda. Można, tylko trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność. Na budowach jeszcze wypadałoby umiejętnie korzystać z radia. Choć ekipa jako tako to robiła, to w jak najmniejszym stopniu. Zazwyczaj, kiedy tylko wychyliłem łeb zza tej dechy, hakowy chował radio i dalej nawigował ręcznie. Dobre i to, ówczesne przepisy nie wymagały ciągłej łączności. Wymagałem jej ja, ale trafiłem na czynny opór. Jednym z memów krążących po forach dla operatorów jest facet, co jak zacięta płyta cały czas powtarza w kółko jedno słowo. Dołek, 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 dołek. Pamiętajmy, że każdy transport kończy się opuszczeniem ładunku w dołek i radio trzeszczy tak nad uchem całymi godzinami. Przyjemnie, prawda? Dołek, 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 dołek. Pamiętnego dnia podawałem im haki za ścianę budynku. Na krawędzi stropu stał hakowy z radiem. Wpatrzony w dół nadawał dołkową litanię. Kiedy przerywał, zatrzymywałem liny. Wtedy wznawiał i opuszczałem dalej. I tak w kółko. Może ten hakowy był mądrzejszy od innych. Może nie chciał cały czas nadawać dołek, a zamiast tego dołek będzie w milczącym domyśle i zwyczajnie powie stop, kiedy będzie trzeba. Opuszczałem zatem, oczekując na stop. Stop nie nadchodził. Bęben rozwijał i rozwijał liny. Po zbyt długiej chwili dotarło do mnie, że być może chłop zapomniał powiedzieć stop. Zrobiło mi się ciepło. Zatrzymałem liny. A tak przynajmniej mi się wydawało. Sterowniki były luźne i wyrobione, przez co nie zwróciłem uwagi, że dźwignia wciągarki stała prosto, ale wewnątrz mechanizm się nie przekliknął. Pozostała ustawiona na powolnym opuszczaniu. W dodatku silnik był na dole i go nie słyszałem. Pojęcia nie miałem, że zblocze hakowe wylądowało na ziemi. A to jest prawdziwa katastrofa. Minęła chwila, nim sobie o nim przypomniałem. Podniosłem dupę, aby wyjrzeć zza tej przeszkody. Hakowy wciąż stał, gdzie stał, z radiem w ręku. Kiedy się zorientował, że na niego patrzę, podniósł rękę i zaczął nawigować góra. No okej, zacząłem, jak mi się wydawało, podnosić ładunek. Jedynka, dwójka, trójka w górę. Zblocze hakowe nie pojawiało się. Po chwili dźwigiem zaczęło trząść. Niby nic nowego, ale wstrząsy przybierały na sile. Jeszcze po chwili w plecy zaczął napiać taran. Po długim czasie zblocze zaczęło powoli wyłazić z nad stropu. Zbyt powoli. Ja dawałem na maksa do góry, a to draństwo właściwie stało w miejscu, a czasem jakby trochę opadało. Żuraw dostał drgawek. Taran walił w karcer z pełną mocą. Doznania te były już nie do wytrzymania. Wtedy odezwało się radio. Johnny, liny ci się poplątały.
Co? Tu na dole liny ci się poplątały. Jak poplątały? Chyba dlatego, żeś haki na ziemię położył. Co? Jakie haki na ziemię? No tam, gdzie muruim, od strony biura. Położyłem haki na ziemię? Czemu mi nie mówiliście? A bo ja radia nie miałem, teraz żem wziął. Ten na górze miał radio i też nic nie mówił. A to się jego pytaj. Nie mogłem tego uczynić, gdyż ten u góry wyparował i zamilkł na wieki. A dacie radę to jakoś rozplątać? Chłopaki chyba próbowali, coś tam pojęczyli, wzdychali, aż w końcu przemówili. Nie da rady, Johnny. Podniosłem włas i wychyliłem łeb. To, co ujrzały moje oczy, było prawdziwym horrorem. Stalowa lina zwinęła się w poszarpaną narośl. Splątała w warkocz. Kiedy ruszyłem wciągarką, warkocz ten obracał się na bębnie wraz z nim i uderzał o konstrukcję żurawia. Liny były zmasakrowane, bez najmniejszej szansy na naprawę. Kojarzycie okładkę tej powieści? To z tych właśnie wydarzeń pochodzi to zdjęcie. Pierwszy kontrakt na działalności. Sam sobie byłem pracodawcą, sam za wszystko ponosiłem odpowiedzialność i na dzień dobry rozpierdoliłem dźwig. Mało nie dostałem tam ataku paniki. Co miałem robić? Wiedziałem, że konserwatorzy i tak w końcu przyjadą i to naprawią. I że lepiej, żebym to ja ich o tym poinformował. Zadzwoniłem do wodza. Przepraszałem go i obiecałem pokryć wszystkie koszty. Jego mniemanie o mnie musiało bardzo urosnąć. Johnny mistrz pierwszego wrażenia. Mimo to był spokojny. Poinformował konserwację, kazał poczekać i w zasadzie tyle. Przynajmniej na chwilę jeden pożar ugaszony. Potem zacząłem kombinować, jak się z tego problemu wykaraskać. Ale odcinek i tak jest już długi, zatem o tym będzie w następnym. Ci, co czytali lub odsłuchali audiobooka, to tak jak poprzednio, poproszę bez spoilerów. A jeśli ktoś wreszcie ma ochotę poznać całą tą urągającą logice epopeję, to jesteśmy w tym miejscu. I zapraszam na dzonyoperator.pl. Bez G.